Cześć, z tej strony EnnekPL, witam Was w kolejnym odcinku z serii Obczaj Moda. W tym odcinku obczajmy sobie modyfikację o nazwie Universal Electricity. Nim jednak zaczniemy sobie ją omawiać, chciałem przekazać małą informację dotyczącą poradnika do modyfikacji ComputerCraft. Otóż mój kolega SafemodTV na swoim kanale zaczął prowadzić ten to też poradnik. Bardzo dokładnie i sumiennie tam tłumaczy Wam go od podstaw. Chodzi o programowanie. Nie pokazuję tam nic craftowania, jakichś rzeczy niepotrzebnych, tylko czysty kod, tak żebyście potem mogli umieć zaprogramować komputer na, na to, jak, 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 jak sobie będziecie chcieli. Tak więc serdecznie zapraszam. Przez cały tydzień planuję, w ciągu całego tygodnia planuję wypuścić serię, serię poradników. Tak więc w ciągu tygodnia będziecie mogli nauczyć się napisać jakiś porządny program. Zapraszam, link do kanału będzie w opisie. A teraz wracając do naszej modyfikacji Universal Electricity. Jest to mod zbiorczy, tak zwany bym go nazwał, dzięki któremu możemy tworzyć energię elektryczną. Elektryczną, taką zwykłą, jak, jak płynie w gniazdkach, polegająca na, na watach, amperach, voltach i tak dalej, i tak dalej. Do tego Universal Electricity daje możliwość e, e, korzystania z innych modyfikacji odrębnych autorów i jest podstawowym, bazowym modem e, to też dla nich. E, jest ich około dziesięć modyfikacji, które współgrają właśnie z Universal Electricity i wszystkie sobie omówimy po kolei w każdym odcinku. Mm, mamy takie modyfikacje jak Electric Expansion, co tu jest jeszcze jest z tego, Mecha Mekanism, Syntacraft, Universal Electricity to jest już Assembly Line, Atomic Science, Fluid Mechanics, czy też I C B M. Oraz, oraz jeszcze jest tam kilka innych, ale wszystkie obczaimy sobie po kolei. Zacznijmy od podstawowej modyfikacji, która bazuje na Universal Electricity, która jest, jest bazą, przepraszam. Universal Electricity. Jest to Basic Components. Co nam daje Basic, Basic Components? Otóż jeżeli sobie wejdziecie w, no, w Crafting, znaczy w Creative, macie taką specjalną zakładkę, gdzie widzicie, co dodaje ta modyfikacja. Jest, jest to niewiele rzeczy, ale jest to podstawa. Podstawa, od której zawsze zaczynamy zabawę z Universal Electricity. Tak więc zaczynając od początku, ta modyfikacja dodaje nam dwie ory do generacji. Jest to tin, który wygląda w ten sposób, i copper.
który wygląda w ten sposób. I teraz tak, jeżeli chcemy zacząć, będziemy potrzebowali stworzyć sobie pierwszą rzecz, jaką jest coal generator. To jest maszyna, piec, która będzie nam tworzyć energię elektryczną. Taki coal generator craftujemy w ten sposób. Steel albo brąz. Brąz wiadomo robiony jest z tinem albo znaczy tin z koprem połączony. I motor. Motor zrobiony w ten sposób i rzecz jasna kabel. Kabel, jedna z najważniejszych rzeczy. E, tu obecnie wam pokażę kabel e, industria, znaczy no, kabel z Electric Expansion, gdyż ta modyfikacja nadpisuje go na ten właśnie kabel. A ten kabel craftujemy w ten sposób i otrzymujemy sześć sztuk. Tak więc nie jest źle, nie jest źle. E, skraftowany taki coal generator stawiamy sobie w świecie i po, po naciśnięciu na niego prawym przyciskiem pokazuje nam się G U I, w którym należy umieścić węgiel. Po umieszczeniu węgla nic się nie dzieje. Dlaczego nic się nie dzieje? Bo musimy podłączyć do czegoś. Żeby ta energia miała gdzieś wyjść, jakiekolwiek wyjście. Stąd też pokazuje no generating. I takim wyjściem, pierwszą rzecz, znaczy pierwszą maszyną, czy blokiem, do którego można tą energię przekazać, jest to battery box. Battery box postawmy sobie, hmm, może być tutaj, albo no niech będzie, niech będzie tu. E, I popatrzcie, mm, coal generator ma z tyłu takie czarne wyjście i to ten kolor oznacza wyjście. W battery boxie mamy dwa wyjścia, znaczy dwie strony, czarne wyjście, czerwone, znaczy no, czerwone wejście, a czarne wyjście. A więc za-, musicie to zapamiętać, że czerwony kolor jest to kolor wejścia, a czarny kolor wyjścia. Tak więc e, co w takim przypadku mogę zrobić? Postawiłem i co? Mogę użyć klucza. Klucza kraftowanego w ten sposób. Steel oraz diament. Steel ingot dokładnie. I możemy sobie obracać dowolnie, klikając prawym przyciskiem myszy. I popatrzcie, w ten sposób mamy obrócony we właściwą stronę nasz battery box kraftowany właśnie w ten sposób. W ten sposób z bateriami, a te zaś kraftujemy z tinem, obtoczony węgiel i, i redstone. Bardzo prosta recepta.
No ale cóż, to jest podstawa, od tego zaczynamy. Co dalej? Kabelek łączymy od czarnej, czyli wyjście. Jakbyście zapomnieli, która strona jest wyjściem, zawsze popatrzcie na coal generator, to Wam pokażę, jaki kolor jest kolorem wyjścia. I taki kabel możemy do, dowolnie kłaść w świecie, możemy go po ścianie, w każdą stronę on może sobie iść. E, tak więc połączmy sobie <clears throat> tą baterię z generatorem i teraz jak zobaczymy, tutaj zaczął się efekt przepalania i musimy poczekać, aż zacznie się rozgrzewać nasz generator. Gdy się roz, e, rozgrzeje, zacznie produkować energię. Energię e, w watach. Tak, żeby to było jasne, w watach. I tak, przejdźmy do G U I naszego, naszej baterii, battery boxa. E, tutaj macie, to jest pięć megajouli pojemność baterii i tu jest taki mały pasek, który pokazuje, ile jest w stanie pomieścić tej energii i jaki rodzaj napięcia może przyjmować. Może przyjmować większy, ale gdy przy-, znaczy mniejszy, przepraszam, woltaż. E, tak, mniejszy, gdy przyjmie większy, po prostu wybuchnie. E, do czego mamy tutaj te sloty? Te sloty mamy do tego, by <clears throat> byśmy mogli załadować baterię. Wtedy automatycznie, widzicie, bateria się ładuje, co widać na załączonym obrazku, oraz ile procent baterii posiadamy. Jest to bateria tysiąc kilojouli, a więc jeden megajoule bym to nazwał prościej. No, jeden megajoule tam bez, bez dwudziestu czterech, niech wam będzie. I tak samo możemy tą baterię rozładować w tym slocie, w tym dolnym. Co widać, jak się dzieje. A więc e, ja może sobie trochę tutaj naładuję, no ale dobra. Co dalej? Mm, dalej możemy postawić kabel i ostatnim blokiem, który, który nam dodaje Basic Components, jest Electric Furnace. Electric Furnace, już Wam pokażę, craftowany w ten sposób. Zawiera Basic Circuit, jeszcze jest Advanced Circuit oraz Elite Circuit. Basic Circuit craftujemy w ten sposób z bronze plate'em. Bardzo prosto, prosty rodzaj craftingu. Oprócz tego, tak jak widzicie, mamy te trzy, o których mówiłem, i, i plate'y, tin plate'y, copper plate'y, bronze plate'y oraz steel plate'y. Modyfikacja też dodaje jeszcze bronze dust oraz steel dust, którego nie otrzymamy bezpośrednio z żadnej z tych, z tych maszyn. Tak więc dobra, podłączamy sobie Electric Furnace.
Wygląda on w ten sposób. I jak widzicie, wejście jest czerwoną stroną. Tak więc podłączamy do czerwonej strony. I popatrzcie, co my tu mamy. Tu mamy e, status. Jeżeli jest idle, to znaczy, że jest podpięty i że można, może, może działać. Jeżeli nie jest, znaczy akurat nie, teraz nie ma. Może włożę, mm, włożę jakąś orę. W, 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 przykładowo, nie, diamond, lapis, copper ore. Jak widzicie, nie pracuje, nie przerabia. Teraz status smelting. Jak jest idle, to jest w miejscu, nic nie robi. O właśnie. I przepala nam w dosyć szybki sposób, pobierając tyle energii. E, <clears throat> przepraszam, dziesięć kilowatów. Tak, dziesięć, tak. dziesięć kilowatów, by przepalić copper. E, w każdym przypadku, znaczy on zawsze będzie tyle pobierał. W zależności od ory będzie ją przepalał. Tak więc e, oczywiście też możemy wziąć naszą naładowaną baterię, odpiąć, odpiąć furnace i przełożyć w to miejsce, w to miejsce i przepalić sobie złoto na przykład. Nie w to miejsce, przepraszam, jeszcze raz, tu mamy slot baterii, zagapiłem się na to menu boczne. Wsadzamy sobie diament, znaczy złoto i jak można zauważyć, pobrało dziesięć kilowatów, pobrało, pobrało. Tak więc możemy zabrać sobie złoto i cieszyć się tym, że mamy to złoto. I teraz tak, jak widzicie, to jest, są, to jest, to jest wszystko na tą modyfikację. Ja wiem, że to jest niewiele, ale mm, w porównaniu, znaczy nie w porównaniu, w, gdy dodamy resztę e, modułów, tak zwane, ja bym to nazwał moduły, modyfikacje, e, które pod to są specjalnie napisane, możemy stworzyć całkiem świetne i zaawansowane systemy, takie jak reaktory fuzyjne na deuter, na, na uran, możemy jakieś generatory tworzyć, nawet i rakiety wybuchowe, znaczy rakiety zdalnie sterowane, które on mają naprawdę dużo różne i bardzo fajne wybuchy, które sobie też później przetestujemy, przelecimy. Do tego mamy też dużo, dużo bloków, maszyn, które nam pomogą stworzyć inne, inne surowce. Ale to, tak jak mówię, to będzie wszystko w kolejnych, w kolejnych częściach naszego poradnika związanego z Universal Electricity. W następnym zajmiemy się Fluid Pipes.
Fluid Pipes. On nie jest do końca jeszcze dokończony, ale mm, uznałem, że taka kolejność będzie jak, jak najbardziej w porządku, po czym zrobimy sobie Electric Expansion, właśnie tą, a po Electric Expansion Mechanism i, i tak dalej, i tak dalej. E, pokażę Wam, jak zbudować reaktory różnego typu, jak zbudować zderzacze hadronów, bo jest taka opcja. E, trochę materiału wymaga, ale, ale naprawdę jest dużo świetnej zabawy z tą modyfikacją, tak więc zapraszam do kolejnych części e, całej serii poradników z Universal Electricity. E, w opisie, jak, jak, jak zawsze, wszystkie linki. Instalacja tej modyfikacji wygląda mianowicie mm, standardowo, czyli e, pobraną modyfikację wrzucamy do katalogu mods i tyle. Owo, ową modyfikację możecie też znaleźć e, na takich paczkach jak Solitary Craft, D N S w bardziej uboższej wersji trochę, tam jest trochę mniej komponentów. Na, na platformie Feed the Beast, gdzie jest specjalne, specjalna paczka Electric, już nie pamiętam, ale na, na platformie w launcherze Feed the Beast możecie znaleźć cały modpack związany tylko i wyłącznie z Thermal Expansion, plus tam kilka modyfikacji i specjalny modpack, który się nazywa Volts Technic, Technic Pack, który jest docelowo skierowany do tej właśnie że modyfikacji. Posiada prawie wszystkie komponenty, z tego co pamiętam, ale no cóż, ja w, te, w paczce Adventure Tech oczywiście też się znajduję. Prawie wszystkie się znajdują, chyba dwa, dwa mody się nie znajdują, ale w przyszłości się może znajdą. Nie wiem, pomyślę jeszcze, zobaczymy. Tak więc to będzie na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Jest to pierwszy, startowy. Tak więc zapraszam do kolejnych. Mam nadzieję, że wytłumaczyłem wszystko w porządku. Jeśli o czymś zapomniałem, a ktoś wie więcej, proszę przekażcie to w komentarzach, tak żeby poinformować wszystkich. Byłbym za to bardzo wdzięczny. A jeszcze taka informacja odnośnie, jeżeli obrócimy, jak widzicie, nie łączy się piec z niczym. Kluczem oczywiście. Dopiero gdy będzie w prawidłowym miejscu, to wszystko nam się połączy. Tak więc to będzie na tyle. Ja się z wami żegnam, pozdrawiam was gorąco i zapraszam do kolejnego odcinka z serii Obczaj Moda z Universal Electricity. Tak więc trzymajcie się i pa pa!